Trzymajcie się, dzięki wielkie za subskrybowanie i oglądanie kanału.
O nie! Oplułeś mnie.
Witam was w ten piękny dzień o 6:30. Znaczy ten materiał jest o 6:30, bo ja tak wcześnie nie wstałem. Synoptycy zapowiadają, że od soboty ma się zmienić ogólnie pogoda. Ma być totalne załamanie i polska złota jesień, póki co jeszcze nie złota, ma się zamienić w szarą, zimną, bezkresną ciemność. Więc może wartałoby, jeżeli się w ogóle tak mówi, wybrać się dzisiejszego dnia i skorzystać z ostatnich promyków tych ciepłych słońca w tym roku. Kusi, żeby tam wejść, ale nie mam ani latarki, ani sprzętu. No jestem na rowerze, z rowerem raczej się tam nie będę pchać. W trosce o bezpieczeństwo tutaj osób, które przychodzą, powstał tarasik widokowy. Ale po co tam iść i patrzeć zza kraty, jak można, kurczę, stanąć tu i spoglądać na ten ogrom? Czyli były kamieniołom, który został po prostu zalany. Jeżeli chcecie się więcej na jego temat dowiedzieć, to podrzucam wam w linku vloga do mojej młodszej siostry, która tutaj była i zrobiła materiał, jak spędza czas. Świeży i wykąpany lecę złożyć wniosek o paszport. W biurze tym paszportowym była chyba najmilsza pani, jaką mogłem kiedykolwiek spotkać. Widzicie, to w ten sposób działa. Teraz mi jest miło, ja do kolejnych osób będę miły, więc należy być miłym do wszystkich, a na paszport poczekam sobie miesiąc.
Czemu mnie nagrywasz, kiedy jestem zmęczona po szkole, jestem cała mokra, bo przyjechałam na rowerze? No.
Czasami się mówi worek kartofli, a teraz jest worek z kartoflem. Tylko jednym. Ten worek posłuży nam za wyrzucenie starego granulatu z tej pufy i wsadzenie nowego.
Ej, bo tutaj już jest takie...
Dobrze jest. W tym wszystkim pomoże mi Madzionka.
Kochana siostrzyczka.
To się rusza.
Łap. Wsadź sobie rękę w to.
Jakie zarąbiste. Jakie zarąbiste.
No nie, w ogóle nie czuć tego.
No.
Można mieszać i mieszać, ja bym chciał wskoczyć w coś takiego.
Robimy takie coś kiedyś?
Szlak.
Ej, zróbmy takie coś. Taki basen z czego?
To wysypmy teraz.
Nie.
Tak, tu zrobimy zasłonkę. Mam folię tą. Tylko później musisz mi pomóc posprzątać. Nie no, patrz jak się to sypie, nie.
Nie.
I tak z tym będzie dużo roboty. Ej, zamówmy. 5000 litrów. To jest 500 litrów.
No.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądały moje wcześniejsze przygody, kiedy dokładałem tylko chyba 100 litrów kulek, to możecie je zobaczyć teraz. Przyznam, nie było to zbyt miłe. Jeżeli chodzi o uczucie wkładania ręki do środka takich kulek, to jest jedno z najzajebistszych. Ale Boże. Inaczej, weźmy to tu. Trzymaj. I to nie są kulki. Jak kulki dosypyw... Ty! Tamto, z czym doświadczenie mieliśmy wcześniej, to był zwykły syf, a tutaj prawdziwe kuleczki. Ty, do tego to bym wskoczył.
To skakuj.
Okej.
Tak?
Okay. Ty złap tutaj z bliska, pokażę. Trzymajcie się, dzięki wielkie za subskrybowanie i oglądanie kanału.
O nie! Oplułeś mnie. Zarąbiste.
Mam kulkę w nosie. Wiesz co jest najgorsze?
No.
Nie mam jak stąd wstać.
Nie, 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 nie wstawaj. Nie, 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 nie ruszaj się nawet. Wysypałeś już.
Aha, poczekaj.
Nie.
Chyba muszę iść do lekarza. Czekaj, Macie.
Nie. Sypie się z ciebie.
Ej, kurde, boję się, że mam kulkę w nosie.
Zobaczcie. Patrz.
Przeczytałem na Google, że co się zjadło, to styropian się nie trawi. Teraz Madzia stwierdziła, że spróbuje swoich sił.
Wow!
No nie?
<laughs> Zarąbiste. To zielone mnie wkurza.
Au. Au. Au.
Idę ślady za ziemniakiem.
Wychodź stamtąd! Do góry. <laughs> Snap Madzionka AA. Zobaczcie coś śmiesznego. <laughs> Nie ma Madzi! Telefon się ostał, wstawaj! <laughs> Wyleciało ci z nosa. Jakby się ktoś pytał, <laughs> wysyłam Madzie. Potrzebowałem ją wpakować do styropianu. <laughs> Dobra.
Nie mogę.
<laughs> Jeszcze raz! Madzia, spójrz na mnie. Czy wciąż uważasz, że to był dobry pomysł tam wskakiwać?
Tak.
<laughs> Patrz na siebie.
<laughs> Co to jest? Co to jest?
To jest najnowszy krzyk mody. Naszyjnik pełen i ruchomy.
Ojej. Jak mam to co z koszulką?
Madzia, masz nawet w kieszeniach.
Ojej!
Ja w sumie...
A jutro idę w tych spodniach i będę się dziwić, czemu mi wychodzą kulki.
Czekaj, namiotę ci.
Ja cię nie...
Czekaj. Masz w uchu tego trochę.
A ty jak oceniasz to doświadczenie?
Będę mieć jeszcze więcej sprzątania. Jeżeli nigdy nie wskakiwaliście po głowę do kulek ze styropianu, to polecam. Dobra, moja kolej.
Nie.
Prostej karimaty będziemy robić dyszę do tego, żeby ją wsadzić do worka i mieć większą łatwość z przesypywaniem kulek, bo sami widzieliście, że jest to rzecz, która wymaga niebywałej cierpliwości i wytrwałości, żeby nie chcieć wskoczyć do środka. Oboje zawiedliśmy. Gejzer. Ja pierdzielę! Zobaczcie, magia. O cholera.
Co za głupek.
Dobra, tego to już nie było w planach. Chciałem tylko troszkę. No, co tam u ciebie?
A dobrze. A to u ciebie?
No też spoko.
I to się na pewno sypie do tego?
Tak. Do środka się sypie?
Tak. Z mojej strony się sypało.
<laughs> Madzia, z obu stron się sypało!
Nie, właśnie.
Kostki w tym. <laughs> Nagle czuję coś ciepłego na nogach, myślę, zasikałem się, ale nie. <laughs> Mać, operator.
Madzia, rób aniołka.
Jest za mało miejsca.
Ty, wyrzućmy wszystko z pokoju, zróbmy aniołka.
Okej.
Co jest fajnego w okrągłych styropianowych kulkach? Jeżeli położymy cokolwiek na nich i pchniemy, to będzie sunąć. Jest takie mięciutkie jak na lodzie. Pytanie, czy jak położę aparat... Lul! Czujesz to? Patrz.
Zarąbiste.
Zrobiłem właśnie slider do it yourself tanim sposobem, ale wielkim bałaganem. Ale słuchajcie, można w tym odnaleźć pewne piękno. Wracając z powrotem do tej samej szpachelki. Zobaczcie. Normalnie nie dałoby się zrobić czegoś takiego. Patrzcie. Jak mały samochodzik. To teraz zobaczcie, tym samym rozwiązałem problem taki ilości spalanego paliwa. Starczy całe wszystkie ulice pokryć takimi styropianowymi kulkami, tylko że większymi. I zobaczcie, nic nie sprawiałoby żadnego problemu. Ludzie by jeździli, a jakby jeszcze wszystkie samochody obić takimi styropianowymi zderzakami, to wtedy, kurczę, byłoby bezpiecznie, szybko, tanio, niedrogo. Tylko wszędzie by się walały po mieście takie kulki. Zgodnie z tym, co pokazywałem wcześniej, jeżeli mamy troszeczkę tych kulek pod pufą, to możemy zrobić pierwszą w świecie pufę na kółkach. Prawie jak krzesło biurowe. Zarąbiste! Genialne, nie? Daj nogę. To jest nowy pomysł na głupi dowcip. Jakbyście chcieli komuś popołudnie, 150 litrów takich kulek kosztuje 25 zł. A wysypane w pokoju absolutnie, absolutnie się ich nie da zebrać. Niczym.
Podasz mi książkę Włodka?
Chodzi ci o kropki?
Nie tą, co z Karolem napisał.
Dobra, trzym.
Dzięki. Albo wiesz co, nie, później poczytam. Powrót do zwykłej, szarej rzeczywistości. To porównanie zabawy w kulkach, a potem sprzątania to jest jak porównanie dzieciństwa z dorosłością.
To było głębokie.
Dlatego, że jest ciemno na zewnątrz, to jeszcze muszę z Madzią podjechać i ją odwieźć do domu swoim rowerem, potem wrócić i potem jeszcze posprzątać. Pokaż Madzie zdjęcie. <laughs> Patrzcie, hapsnie ją, hapsnie ją. Śliczny kątnik domowy. Ja myślę, że to na tyle. Widzieliście, że dzień był dosyć intensywny i być może dlatego nie udało się skończyć materiału o kartach dźwiękowych. Ja ze swojej strony życzę wam dzisiaj miłego dnia. Coś powiedziała osobom, które cię z rana oglądają. Jak ty się czujesz rano?
Miłego dnia w szkole.
Albo w pracy.
Tak. Chyba że to jest weekend.
Nie no, jutro.
No tak, ale jak oglądają w weekend?
To za późno.
Miłego dnia po prostu.
Miłego dnia. Jest 21:07, jeszcze czeka mnie długi powrót do domu, a jest zimno i trzeba to jeszcze złożyć.
To jest wczesna godzina, a jestem zmęczona jak nie wiem.
Ale jeszcze muszę platynę wbijać.
Dalej nie piłeś?
Nie, spadłem.